The ring of the fisherman, which bears the official papal seal, must be destroyed immediately following the Pope's death.
Pierścień rybaka, noszący oficjalną papieską pieczęć, musi zostać zniszczony natychmiast po śmierci papieża.
The papal apartment is then sealed for 9 days of mourning, a period known as sede vacante, the time of the empty throne.
Apartament papieża zostaje później zamknięty na 9 dni żałoby. Okres zwany sede vacante. Czas pustego tronu. W ciągu ostatnich kilku dni, przywódcy katoliccy ze wszystkich zakątków globu przylecieli do Rzymu.
Over the last several days, Catholic leaders from every corner of the world have flocked to Rome, shocked by the sudden death of this progressive and beloved Pope.
Wstrząśnięci nagłą śmiercią tego postępowego i kochanego papieża.
Today, in St.
Dzisiaj na placu Świętego Piotra, wierni modlą się, żeby znalazł się wśród nich nowy przywódca, który zjednoczy ich kościół, tak zdominowany przez zmiany i upadek moralny w ciągu ostatnich lat.
Peter's Square, the faithful pray that there is among them another leader who can unite the Church, which has been so riven by change and dissent in recent years. As the body of the pontiff passes by, we see prayers are being offered by the preferiti, favorites among those being considered to succeed him as the Vicar of Christ.
Gdy ciało arcykapłana mija tłumy, widzimy modlących się preferiti, faworytów, z których jeden może stać się jego następcą jako namiestnik Chrystusa. Po porannych modłach Kolegium Kardynalskie zamknie się za drzwiami kaplicy Sykstyńskiej, aby odbyć konklawę, proces, w którym wybiorą nowego przywódcę dla prawie miliarda katolików, których Kościół znalazł się na rozdrożu.
At the end of the mourning period, the College of Cardinals will lock itself behind the doors of the Sistine Chapel for conclave, the process by which they will choose a new leader for the world's 1 billion Catholics, who now find their church at a crossroads, its ancient traditions threatened.
Jego odwiecznej tradycji zagraża